Part 3 historyjki o psie i wyjeździe na basen. Wow. No i gdzie on będzie miał pokój, mamo? No na pewno nie u ciebie. Na pewno nie u nas. No na pewno nie u tej młodej damy. Cicho bądź, gówniarzu. Jak to ten pies miał u mnie? Ja go chciałem. Chciałam. Nieprawda, bo ja go zobaczyłam i tobie dałam go do łap. Wiecie co? Pies będzie miał tutaj w takim razie pokój. Pyk! O nie, zlagowało mi tokę, widzowie. Tu będzie miał pokój, a nie u nikogo z nas. O Jezus, to jest nie fair. Idę do siebie. To było takie nie fair. Nie, nienawidzę. Cicho teraz. No, jestem w swoim pokoju. Pozytywka. Gówno nie działa. Zemszczę się na tej siostrze walonej. Ale to dopiero jutro. Idę spać. Dobra, chodź już spać też. 6 rano. Co by się dzisiaj ubrać? Dobra, nie będzie to i tyle. Idę zobaczyć, czy dzieci śpią, bo jest dopiero czwarta, to raczej jeszcze śpią. Zobaczę najpierw do tej najstarszej. Śpi! Budzik. Maja! Maja! No już, koleżanka do ciebie dzwoni. Co? Co BFF? Mogę dzisiaj do ciebie przyjść? Tak, może. Mama powiedziała, no spoko. Dobra, to będę o 9:00. Okej. Pa, pa. I teraz ogłoszenia Wiktora. Ogólnie to jutro jeszcze będzie czwarta część, ale jeszcze robię tą część, tylko następnym jutro jeszcze będzie czwarta część, a jak czwarta to będzie ostatnia część pewnie, raczej. To już będzie ostatnia czwarta część, jutro będzie ostatnia część, czyli czwarta. A jak nagram tą ostatnią część, wstawię, to już to pojutrze będzie test makaronu z takim sosem. Także zobaczymy. Ale już przejdźmy do historyjki.
O, moi BFF koszulka, to sobie założę, hihi. Dobra, ja idę zjeść coś. No ok. Ok, to idź, córciu. Dobra, jestem. I co jest w lodówce? Tak. I kurde. W tym domu jest w ogóle patelnia? Dobra, muszę poszukać. Dobra, tam powinien być śmietnik, ale sprawdzę. O, dobra jest. Dziwne, że tam, gdzie powinien być śmietnik, trzymają takie rzeczy. No cóż, grzejemy sobie kanapkę. A w tym czasie se pooglądam telewizję, bo to powinno być 15 minut chociaż. Na garnku. O, dobra. Teraz trzeba zobaczyć, co robi ta młodsza. Jak coś, nie pamiętam, jak ona ma na imię. Sabina, wstawaj. Cio? Wstawaj! Jeju. Już. Chodź ci śniadanie zrobię. No ok. A tata jeszcze śpi, mamo? Tak. O, Maja sobie coś robi, ty usiądź sobie tu. Maja. O, gotowe już. O, już? Poszukajmy tych dwóch talerzy. No dobra, już są. Przyszykowane. Moja kanapka. Ja mam coś młodej zrobić? Ja zrobię. Dobra. Teraz jem. Smacznego, siostro. Dziękuję. Dobra, idę pograć chwilę. Okej. Tylko o tych grach myślą. Kurde. No utknęło mi. Sobie burgera zrobię one. Dobra. I przy okazji podleję. Czyk. Cyk. Pyk. Myk. I cyk. I widzowie, szykuję jakby z Toki Boki coś na Wielkanoc, także zostawcie suba, like oraz dzwona, aby nie przegapić właśnie tego filmu. O, gotowe już. Trzymaj. Dziękuję.
Dobra, idź z siostrą pograj. Co grasz? Fortnite'a. Mogę z tobą? Forzę zagraj. Czekaj, łączę fifkę, masz. Dobra. Dobra, to do znaczy do tego, do zmywary. Żeby nie włączaj się jeszcze tak idealnie. Dobra, nie da się, to umyję po prostu tym umyte. I co będzie dalej? Już się dowiecie w następnym parcie, czyli part 4.